Pana Janusza Kucharskiego, Gospodarstwo Rolne Ugoszcz. Pana Zbigniewa Zgórzyńskiego, radnego województwa kujawsko-pomorskiego. Przedstawiciela wójta gminy Brzuze, panią sekretarz Agatę Ciechanowską. Pana przewodniczącego Rady Gminy Brzuze Krzysztofa Budzińskiego. Księdza Henryka Zagórowicza, proboszcza parafii Róże. Pana starostę powiatu rypińskiego Marka Tyburskiego. Pana Edwarda Ciborskiego, prezesa G S Lipno. Proszę druha Jana Pankowskiego, prezesa zarządu oddziału powiatowego, o odczytanie aktu nadania sztandaru.
Statutu Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego nadaje sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej w Giżynie.
Do stolika ze sztandarem podejdą pani Waleria Pucińska, panowie Adam Puciński, Piotr Kwiatkowski, przedstawiciele Społecznego Komitetu Fundacji Sztandaru, którzy przekażą sztandar druhowi Zbigniewowi Sosnowskiemu, wiceprezesowi Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Rzeczypospolitej Polskiej.
Pododdziały baczność!
Przekazuję sztandar dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Giżynku.
Dziękuję pani serdecznie. Dziękuję bardzo. Klękać, klękaj. W imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych wręczam Ochotniczej Straży Pożarnej w Giżynku sztandar ufundowany przez społeczeństwo jako dowód uznania dla waszej strażackiej służby.
Ku chwale ojczyzny!
Przekazuję sztandar. Noście go długo i z honorem i strzeżcie tego honoru sztandaru jak źrenicy oka.
Przyrzekamy, że honoru tego sztandaru nie splamimy.
Pododdziały baczność! Pododdziały spocznij!
Teraz nastąpi dekoracja Ochotniczej Straży Pożarnej w Giżynku srebrnym medalem za zasługi dla pożarnictwa.
W imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych dekoruję sztandar srebrnym medalem za zasługi dla pożarnictwa.
I odznaczenia marsz!
W imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych wręczam koledze złoty medal za zasługi dla pożarnictwa i dziękuję za wszystko, co druh uczynił na rzecz ochrony przeciwpożarowej, jak również całej ojczyzny.
Gratulować.
Gratulować, tak.
Gratuluję, Jacek. Trzymaj długo i z honorem. Jeszcze bardziej jak do tej pory.
Czy druga osoba jest może gdzieś przy W imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych wręczam druhowi złoty medal za zasługi dla pożarnictwa i dziękuję za wszystko, co druh uczynił na rzecz ochrony przeciwpożarowej, jak również całej ojczyzny.
Druh Bolewski Roman, pięćdziesiąt pięć lat. Druh Kalinowski Stanisław, pięćdziesiąt pięć lat. Druh Żuchowski Bogusław, czterdzieści pięć lat. Druh Kowalski Karol, czterdzieści pięć lat. Druh Kozłowski Tadeusz, trzydzieści pięć lat. Druh Adamski Marek, dwadzieścia pięć lat. Druh Bolewski Jacek, dwadzieścia pięć lat. Druh Kiełkowski Krzysztof, dwadzieścia pięć lat. Druh Bolewski Krzysztof, dwadzieścia pięć lat. Druh Uganowski Jacek, dwadzieścia lat. Druh Werner Jacek, dwadzieścia lat. Druh Kuźmiński Krzysztof, dwadzieścia lat. Druh Karwaszewski Wiesław, dwadzieścia lat. Druh Sztuczka Bartłomiej, dziesięć lat. Druh Pietruch Piotr, dziesięć lat.